Cześć wam wszystkim. Z tej strony Domowa Hodowla ryb akwariowych i nie tylko. Serdecznie witamy. Oto Pysia, która o, Joki przyjdzie też przywitać. Pokazywałem was. No i oni chcieli powiedzieć wam wszystkim, że nie mają, macie nie zapomnieć o subskrypcji. Jeśli tego nie zrobiłeś, oczywiście do łapki w górę. Ale Pysia doczekała swojego maleństwa. Zaraz wam pokażę. Być. Doczekała dzieci. Widzicie? To są maluchy. Jest tam ich dokładnie osiem. No, o. Widać? To jest Pyśka. Jest ona milutka. To jest Pysia. Nie mamy co się bać szczurków, bo oni są bardzo przyjazne zwierzątkami i bardzo towa towarzyszkę. E, I podobno nawet e, są mądrzejsi od ludzi. A wiecie czemu? Już wam mówię. E, bo e, może nie akurat e, nasze e, hodowlane e, szczurki, ale ale e, te nasze wędrowne e, szczurki potrafią znaleźć wejście bez jakichkolwiek e, problemów. Ale też e, e, mam okocili mi się też, co tam, też mi się, nie wiem, czy to widać.
Widzicie? O, to jest Dyzio, a tu Pepa. Gdzie jest Pepa? Tu, a tu Pepa. Matka. Matka tych uroczych, małych stworzeń. I tu też są małe myszki. To nie wiem, czy widać będzie. Są już trochę poradniowe. Trochę są bardziej już mają, mają, mają e, ubarwienie. E, a oczywiście mój baniak e, e, rybek. No i mój na, na, najnowszy e, nabytek. Oczywiście mm, jest to tylko, mm, żeby tam jakieś hejterzy nie mówili, a że oni mają za mały zbiornik, za małe e, klatkę, że nie mają przy, e, odpowiednio przygotowaną. Jest to kosatniczki. Nel, Staś i Nel. E, nie bójcie się, e, już e, niedługo będą mieli e, swoją klatkę, dużą klatkę nawet. No, taką mm, wysok, dosyć wysoką i dosyć e, szeroką. E, to już jest e, moje króliczki, e, mysia i, i Kubuś. No i aha, jeszcze mam tu e, myszki takie trochę inne umaszczenia, bo oni są, i, i jedna jest cała czarna, druga jest taka e, srebrna, a druga jest e, e, łaciata. No oczywiście e, też mam na sprzedaż oczywiście ryby. Gurami i pyszczaki, jeśli ktoś by był zainteresowany. Ale też mam e, światło. Też tu mam króliki e, boniaste, zapki, królik boniasty. Gdzie oni teraz są tu? Znajdę. O.
Koraliki sponiaste. Też tu mam. E, też jeszcze mam dwa raczki. Widać? Raczki powinno być widać, bo ja, ja w ekranie widzę. E, to są raczki C P O. Jest tu, są dwa raczki. Jednego tu nie widać, a drugiego na razie nie widać. I tak mają sobie taką, takie jest ich dekoracja. A tu już e, dzieło idzie do przodu powoli. E, tu będą, e, no właśnie, tu jest e, takie terrarium, akwaterrarium, które niebawem będzie wystartowane, ale e, to już e, niespodzianka. E, jak myślicie, e, jeśli ktoś zgadnie, e, e, nagrodzę ich e, serduszkiem za poprawną odpowiedź. Kogo tu mogę wpuścić? Gdzie to będzie? E, na podłoże pójdzie e, ziemia ogrodowa e, ze piaskiem e, kwarcowym i oczywiście roślin, będą, będą pływające rośliny oraz e, też e, rośliny, które będą rosły w wodzie i będzie to wodospad. Jak myślicie, co tam mogę, mogę dać? A tymczasem e, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do, oczywiście do subskrypcji i łapki w górę, jeśli po, podoba się film. Pozdrawiam serdecznie, domowa hodowla, e, domowa hodowla, Przemek z Grudziądza. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Hej.